Okej, jeszcze jeden temat, koniecznie muszę z tobą poruszyć, bo już powiedzieliśmy bardzo dużo na ten temat, to chyba odpowiedź jest jednoznaczna. Nie jesteś za legalizacją marihuany.
Jestem.
Ja przepraszam, ja już nie wiem. Tak.
Jestem. Nie, bo wiesz, co uważam? Uważam, że najgorszą rzeczą jest marihuana, która jest nasączana, która jest po prostu naprawdę straszna, tragiczna i uważam, że więcej szkód, wiesz, naprawdę robi chlanie wody <laughs> i jest to bardzo niebezpieczne. Myślę sobie po prostu, że naprawdę, jeżeli marihuana by była legalna, byłaby lepsza, to po pierwsze, a po drugie trzeba bardzo uważać, kiedy się zaczynają palić, bo uważam, że kiedy ma się ten już rozwinięty organizm i rozwiniętą psychikę i coś się już w życiu zrobiło, to ja to tłumaczę mojemu synowi. Nie można zaczynać od palenia zioła, kiedy jeszcze nic nie zrobiłeś. Bo to jest tak, że ja znam wybitnych muzyków, którzy sobie czasami zajarają, ale oni już są wybitnymi muzykami. I to jest to, że najpierw coś w życiu zrobić, najpierw udźwignąć pewne tematy, a potem móc sobie raz na jakiś czas, bo to też nie chodzi o to, żeby jarać codziennie, wszystko z głową. Więc ja, Michał, wiesz, wiem, bo zapaliłam medyczną marihuanę i ona była po prostu naprawdę fantastyczna. Fantastyczna.
Zapaliłabyś się z Filipem?
Nie no, coś ty, w życiu. On musi być dorosły.
Bo? Bo musisz przed nim też grać tą taką...
Nie grać, tylko ja naprawdę uważam, że jak się głowa rozwija i czytałam na ten temat, ja uważam, że we wszystkim, w każdej dziedzinie życia właśnie, czy to jest, tak jak rozmawialiśmy, seks, alkohol, narkotyki, ale no, mówię, wiesz, tutaj o marihuanie, to wszystko chodzi o proporcje i o jakiś dobry moment. I nie chcę udawać właśnie, że przed nim, że ja nigdy nie próbowałam, że ja taka święta, tylko na wszystko przychodzi w życiu moment. I jak się skraca tę drogę, to zawsze to źle wychodzi bokiem.
Bo w twojej branży są takie domy, bywałem ty pewnie też w takich domach, gdzie w salonie na stole jest taka wielka popielnica, gdzie są skręcone jointy i każdy, kto wchodzi, to bardzo proszę, tutaj może kawka, herbatka, to nie?
Gdzie tak jest? Dlaczego mnie tam jeszcze nie było?
Naprawdę? Słuchaj, jeszcze mówisz, gdzie tam jeszcze nie było? Ja już nie wiem. Ty jesteś za, czy jesteś przeciw? Ty jesteś święta, czy grzesznica? Możesz to jednoznacznie określić?
Właśnie jedno z drugim, właśnie ekstra. <laughs>
<laughs> Ty się Tomek uspokój, naprawdę przestań. <laughs> Widziałem to.
Nie, wiesz co, po prostu mi się wydaje, że na wszystko przychodzi naprawdę w życiu dobry moment, Michał, i wszystko w zdrowych proporcjach i kurczę, to jest takie proste, no. Nie ma, ja nie chcę udawać pruderyjnej i mówić, że właśnie nie próbowałam, że nie. Po co, no? Kiedyś byłam świadkiem, jak... No nie, może to jest za pikantne, tego już nie opowiem.
No, wal.
No nie, bo to już ta gruba historia.
Świadkiem coś.
No nie, jak ktoś się krygował tak bardzo, że on nigdy w życiu, a <laughs> widać było, że po co udawać, no. Po prostu moim zdaniem to jest bez sensu.
Boże, to wiecie, potęgowała moja wyobraźnia, że pomyślałem, że powiesz, byłam świadkiem na ślubie, no i tak się zdarzyło, że pana młodego poderwałam. Nie wiem, skąd to się wzięło.
O nie.
Okej, dobra. Słuchaj, to logo rozpoznawalne, prawda? Tak sobie pomyślałem, że cię zapytam o to, bo
Bardzo.